Santiago Bernabéu. Que el partido
Odnoszę czasem wrażenie, że Santiago Bernabeu, ta świątynia światowego futbolu, istnieje od zawsze. A przecież inauguracja tego obiektu odbyła się dopiero w 1947 roku.
Warto dodać, że obiekt powstał właśnie dzięki legendarnemu prezesowi królewskich. Santiago Bernabeu najpierw grał w barwach Realu, potem zasiadał w klubowym zarządzie, a wreszcie jako prezes wybudował stadion i przyczynił się do złotej epoki klubu, który za jego prezesury 6 razy z rzędu sięgnął po Puchar Europy.
Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Karim Benzema! Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Krótkie rozegranie ze stałego fragmentu. Nie, nie tak, źle to teraz wybija, wciąż może coś z tego być. Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Krótkie rozegranie spod chorągiewki. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Błąd i strata. I z piłką u nogi teraz Kroos. Strzał, proszę państwa! Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Krótkie rozegranie teraz. Wrzutka Toniego Kroosa. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Lucas Vazquez. Real Madryt traci teraz piłkę. Jacku, powiedzmy sobie szczerze, nawet laik nie miałby problemu ze wskazaniem faworyta. W końcu gospodarze w tym sezonie mają najlepszą ofensywę w lidze, a goście grają fatalnie w obronie.
Tak, tracą najwięcej bramek w rozgrywkach. No i dochodzi jeszcze atut własnego boiska. Każdy inny wynik niż wysokie zwycięstwo gospodarzy trzeba tu będzie chyba uznać za niespodziankę. Liczymy na efektowną kanonadę.
Uwaga, Toni Kroos! Obronił, ale piłka w grze.
Se han encontrado unas llaves de coche de marca japonesa en la escalera de la grada 1.
Z autu teraz Real.
Que el dueño se acerque a objetos perdidos.
Casemiro. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Toni Kroos. Mendy.
Podanie w kierunku Luki Modricza. Wspaniale teraz broni bramkarz, naprawdę pokazał klasę.
Teraz stały fragment gry. Kibice aż powstawali z krzesełek. Okres dominacji ich zespołu.
Tym razem szybkie rozegranie. Wrzutka Toniego Kroosa. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Piłkę ma teraz Modric. Świetnie się teraz zachował. Przerwał groźną akcję. Real coraz bliżej pola karnego rywali. Lucas Vazquez. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Mendy. Uwaga, bomba z daleka! Ależ niespodziewana bomba z daleka! Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda! Co jak co, ale ostatni kwadrans należał do Realu. Mocno przycisnęli, zagrażają bramce przeciwników, ale nadal nie udało im się zadać decydującego ciosu. Są jednak zdecydowanie bliżej prowadzenia.
Luka Modric. Marco Asensio. Tak jest! W końcu mamy gola! Te ciągłe ataki wreszcie się opłaciły.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję, co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Prowadzą zatem 1-0.
Con el 20, Vinicius.
Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Out po tej udanej interwencji. Sędzia odgwizduje spalonego. Chyba słusznie.
Zdecydowały ułamki sekund, ale dobra decyzja.
Lucas Vazquez. Modric. Asensio. Casemiro. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo.
Mendy. Kroos. Modric. Ale strzał zablokowany. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Uwaga! Okazja na remis! Niegroźna ta centra. Łatwo chwyta bramkarz. Benzema. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? I strzał na bramkę! Nic z tego. Pewnie chwyta bramkarz. Doskonale wiedział, gdzie poleci piłka.
Takie interwencje nie biorą się znikąd. Był dobrze ustawiony i uważnie śledził akcję.
Kroos. No, grając w ten sposób, drużyna sama naraża się na niebezpieczeństwo. Tracą teraz piłkę. Bardzo źle podał. Ależ bomba! Ale piłka trafia do bramkarza. Ten stanął na wysokości zadania. Rywale go zamykają. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Na Santiago Bernabeu mamy przerwę. Obie drużyny schodzą do szatni.
De cara total en el Madrid con este triple relevo.
Rozległ się gwizdek.
Sale del terreno de juego con el 20, Vinicius, con el 9, Benzema y con el 10, Modric.
Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Entrará en el terreno de juego con el 7, Hazard, con el 15 y con el 25, Camavinga.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Mendy. Hazard w pole karne. Gol! Ależ to było fenomenalne! Jaki spokój i chłodne wykończenie, a przy tym nutka fantazji. Tę bramkę szczupakiem zapamiętamy na pewno, na długo.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania, a bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Con el 11, Asensio.
2-0, gramy dalej. Ma teraz otwartą drogę na skrzydle, może atakować. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Eduardo Camavinga. Toni Kroos. Asensio. Casemiro. Ferland Mendy. Teraz bardzo cierpliwie, spokojnie budują tę akcję. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Son. Mocne, czyste wejście.
Real nie ma dziś problemów z utrzymaniem się przy piłce. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie traci piłkę. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Lucas Vazquez. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Strzał i nie ma bramki. Ależ było blisko.
To niebywałe, Tomku. Już widziałem tę piłkę w siatce. Co za popis teraz między słupkami. Będą to pokazywać w powtórkach po meczu.
I Morales. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Y el Levante va a hacer un cambio.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Con el 5,
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
con el 24, José Gómez Campaña.
Alaba. Mendy. Królewscy mogą teraz zaatakować wolną flanką. Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona. Krótkie rozegranie teraz. Hazard w pole karne. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję.
Mendy. Valverde. Ferland Mendy. Dobrze teraz rozgrywają piłkę. Nie ma nic na łapu capu, ale strzał zablokowany. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę.
Y el Levante va a hacer un cambio.
Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja.
Sale del terreno de juego con el 10, Postigo.
A zatem jest decyzja. Będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka.
Le sustituirá con el 18, De Frutos.
I piłka znajduje Edena Hazarda. Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej. Widać, że śledzi sytuację na boisku. Tym razem szybkie rozegranie. Hazard w pole karne. Gol! Piłka w siatce! 3 bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Widzimy teraz dokładnie, jak to wyglądało. Najpierw rozegrali to krótko, potem świetnie podawał. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę. Nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
¡Del Real Madrid!
A więc mamy 3-0.
14, Casemiro.
Bierze teraz na siebie ciężar gry. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. I strzela! Brawo! Świetna interwencja!
Niewiarygodne, już widziałem tę piłkę w siatce.
Zagranie na klepę, krótko. Posyła piłkę na dalszy słupek, zobaczmy. Przy piłce teraz Toni Kroos. I jest gol! Toni Kroos! Doskonałe uderzenie z daleka. Zasłużone owacje, brawo!
Takie uderzenia jak to z daleka zawsze wywołują wielkie emocje i okrzyki zachwytu. To zawsze są urodziwe bramki.
Bardzo jednostronne to spotkanie. Nie spodziewałem się tego. Można się co najwyżej zastanawiać, ile im jeszcze goli strzelą.
Enis Bardi. Strzał, proszę Państwa! Ten strzał teraz prosto w bramkarza. Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Hazard. Eduardo Camavinga. Lucas Vazquez. Asensio ma piłkę. I mamy teraz dobrą centrę na dalszy słupek. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Może być zaraz groźnie. No i niestety trafia, ale nie do tej bramki, co powinien. Oj, długo będzie to rozpamiętywać.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
Samobój samobujem, ale trzeba się pozbierać i grać. Sędzia gwizdże w tym meczu po raz ostatni. Królewscy inkasują dzisiaj 3 punkty.